Siema, z tej strony Marcel. Dzisiaj kończymy questy dwa i otworzymy sobie big boxy. Nie, jeden big box i 20 gemów odbierzemy. Za 22 chyba poziom karnetu. Jeśli się nie uda dwóch gierek, bo mam już 4 na 6 wygranych na duo i 4 na 6 Sandy, to zrobię cięcie i zobaczymy się na openingu. W ogóle Bibi dostała dwa nerfy. To trochę słabo, albo trzy nawet. Ale zabiłem dwie osoby. No to raczej będzie przegrana, bo Pam nie ogarniała. W ogóle zaraz wam pokażę mój klub. To jest ostatnia gierka. Raczej ją zdążymy zrobić i się zmieścimy w 7 minutach. Bo przez Messengera nie wiem, jak długie się da filmy zrobić, ale zrobiłem sobie taki, że ja sobie grałem, a po prostu nic nie mówiłem. I 7-minutowy się chciał wyśleć. No to raczej ten 7-minutowy też się prześle. Bibi na 6 Power Cubesach jest dosłownie nie do zabicia. Niestety przegraliśmy teraz. No ale trudno, teraz pewnie wygramy i otworzymy Big Boxa. Niedługo będę kupował tropikalnego kiełka, jak mi się pojawi w sklepie. A potem jeszcze sobie 10 gemów dodam na karnet. Tam z karnetu. Sandy jest bardzo dobrą postacią nawet. Jak dropniecie ją, to nie mówcie, że ona jest słaba. No, ja po prostu mówię, że jest dobra, ale jak wy sobie mówicie, no to możecie sobie mówić, że jest słaba, ale według mnie jest dobra. Bo na daleko jest dosyć. I ten jej ult i star powery to robią wszystko normalnie. Cała gierka.
No raczej, no, będzie wygrana. Ładnie. Poszło. W ogóle pozdro dla ciebie. Dwie misje naraz. To najpierw gemiki. Otwieramy big boxa. Nie świeci się, ale mamy bonus. No ale i tak przybyło to do przewidzenia. To ulepszymy jeszcze sobie na tym odcinku Colta, a nie mam jeszcze czegoś, co bym mógł. Mam punkty do bo w sklepie? Nie. Nie mam. No to ulepszymy sobie Colta na 9. moc. 3, 2, 1. Jutro będzie odcinek z testu. To pokażę wam. Poczekajcie, zrobię cięcie i widzimy się na moim drugim koncie. No już wchodzę na to konto. No mam Spike'a, to jest konto też mojego kolegi. W ogóle tu misji nie robię. Tutaj macie staty konta. Pucharków mieliśmy maksymalnie 10 309. O, tu jest jeszcze taki skin za 30 gemów. W ogóle mamy mega kozackiego skina, zaraz wam pokażę. O, jeszcze złoty Darryl. No maskotka Darryl tam była. Bo mój kolega mega długo zbierał. To nie ten skin, ale teraz je 3, 2, 1. Ja na niego uzbierałem też trochę. No to pokażę wam jeszcze konto dla widza, które będzie można wygrać na 100 subskrypcji. Jak dropnę kruka i wszystko. To widzimy się na koncie dla widza. No już jesteśmy i to jest to konto. Nie robię na razie tu misji, no bo mi się nie opłaca za bardzo. Będę tu zbierał gemy za na przykład na takiego touchdown bulla. Naprawdę fajny skin, ale nie mam niestety gemów.
Tutaj jest King Crab Tick. Jeśli chcielibyście, żebym tego King Crabatika kupił, to piszcie w komentarzach, ale wątpię, że go kupię. W ogóle nie mam żadnej tu legendy. Mamy pana P. Na 20 rangę go niedługo wbiję. Bibi, Franka, Piper, Jackie. A tu jest dosyć też fajny skin. Pirat drogowy Carl. Penny, Daryla mamy, Rico, Rose. Barley ma ID też. Ulepszymy sobie trochę postaci. No dobra, no to trzymajcie się. Cześć.